Pomysł pojawił się dużo wcześniej niż ja na YouTubie i na Instagramie. To była naprawdę masa projektów, masa papierów, rysunki, obliczenia. Bardzo chciałem, żeby mój autorski pierwszy produkt, który pojawi się na rynku, był od A do Z przemyślany, żeby nie było tutaj żadnego przypadku. Od początku trzymałem się jednego bardzo ważnego założenia, żeby produkt był na tyle uniwersalny, żeby nadawał się zarówno do lasu, w góry, nad morze, ale też na Antarktydę czy na pustynię. Dzisiaj już wiem, że to się udało i za chwilę pokażę Wam moje dziecko, efekt mojej wieloletniej pracy, nie tylko mojej oczywiście, bo zatrudniłem do tego projektu naprawdę bardzo wiele osób, które ciężko byłoby mi teraz wymienić z imienia i nazwiska, ale jestem bardzo zadowolony. Nadszedł w końcu ten dzień, w którym mogę Wam przedstawić pierwszą apteczkę spod szyldu Taki sanitariusz, ale bardziej. Pierwsza seria apteczek pojawi się tylko w limitowanym tysiącu egzemplarzy, ale każdy z nich będzie testowany przez najprawdziwszego ratownika medycznego. Świetnie sprawdzi się w domu, ale też na Twoim plecaku, bez względu na to, jaki system mocowań posiadasz. Swoją wszechstronność zawdzięcza opatentowanemu systemowi, który pozwala zarówno na przytroczenie do plecaka, bluzy, spodni, kamizelki taktycznej, ściany czy fotela w samochodzie. Spójrzcie na niego z bliska. Wyposażenie można dowolnie zmieniać. Standardowe prezentuje się tak, ale to, co naprawdę wyróżnia apteczkę na rynku, to czas, w jakim można ją rozpakować i zapakować. Bez problemu każdy z Was jest w stanie zrobić to w dwadzieścia sekund. Słuchajcie, co mogę powiedzieć na koniec? No mam nadzieję, że moja apteczka niedługo zagości w każdym domu, w każdym samochodzie i przede wszystkim na każdej kamizelce taktycznej prawdziwego ratownika medycznego, czego sobie i Wam życzę. Do zobaczenia.